Siemano wszystkim, witam was bardzo serdecznie na serwerze testowym patcha dziewięć siedem, który przywiózł, przy, przyniósł nam kilka nowości. Jest teraz druga tura. Oczywiście jak to teraz w każdym patchu bywa, mamy kilka modeli H D. Na pierwszy rzut oka L C. Troszkę wygląda wyższy ta wieża, jakby tak napuchnięta, napo-, napompowana. Jaćka, tutaj oczywiście widać jakieś, y, dziury po strzałach, dodatkowe zarysowania. No ogólnie model się prezentuje dobrze, chociaż jakoś mnie ten czołg nie interesuje, zawsze raczej e, denerwował mnie podczas bitwy. E, esetką, co mi się podoba, tutaj ta dziura po pocisku, jakieś ślady odłamków. I tutaj się spodziewałem, że ta luka będzie jednak jakimś weak spotem, że lepsze teksturowanie sprawia, że na, pod, na no, zwykłych podstawowych pociskach będzie się można przebić, jednak pancerz jest taki sam. Leoś też nie przebija tego. No i z ósmy, jeszcze jest Panzer cztery H, ale jego nie pokazuję. Tutaj mi się podoba ta szrama po pocisku. A tak to model oczywiście ładny. Lufa, nie wiem czy się uda zaglądnąć. No, mniej więcej wygląda tak. Ale oczywiście na ten odcinek zaplanowałem sobie coś innego. Weźmiemy sobie nowe France, które zostały wprowadzone. Dziewiąty i dziesiąty tier czołgów średnich francuskich, które wyróżniają się działem, ponieważ nie jest to magazynek. Standardowe działo sto pięć milimetrów, zarówno jak na jednym, jak na drugim. No ale na pierwszy rzut oka sobie weźmiemy A M X trzydzieści. Mam nadzieję, że mnie rzuci szybko, bo ostatnio czekałem półtorej minuty i nic się nie stało. Nie trafiło się oczywiście zbyt przyjemne losowanie. Jak widzicie, jestem jedyną dziewiątką mnie w drużynie i ogólnie jedną z trzech w całej bitwie. No ale to nie znaczy, że oczywiście coś nie ugramy. Lufa jest podobna jak na dziesiątce, więc myślę, że nie ma co wybrzydzać. Oczywiście lufa tutaj jest sto pięć milimetrów, dwieście sześćdziesiąt penetracji, trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń. Przeładowanie, no to tam wiadomo, każdy czołg różnie stoi. Troszkę się zajechałem. Zapewne dostałem spota, bo nie mam tu załogi. Pojadę sobie taką typową pozycję snajperską. Oczywiście to jest yy, bardzo dobry czas skupiania, dwa trzy, plus przeładowanie. Obniżanie działa, jednak mobilność no, no nie jest zbyt dobra. Jeśli chodzi o opór, widzicie jak wolno czołg skręca. Spodziewałem się lepszych wyników. Bardzo się dziwię, że go nie przebiłem, bo to praktycznie był pancerz bez kąta. Z tego względu, że jestem wyżej. Jedyne co, no to wiadomo, plus tutaj działo. Silnik jest spoko. Tylko ten pancerz. No, tym razem się udało go przebić. Może jakoś niefortunnie ten pocisk upadł.
Oczywiście jak to na typowym ruskim serwerze, wszyscy jadą na hitach. Dobra, nie będę się wpychał na siłę, nie chcę zbierać żadnych obrażeń. Może na tego W T K się jakoś przymierzymy. Oczywiście no czego się tutaj nie da zbytnio stestować na, na tym serwerze, to jest pancerz, ponieważ wszyscy strzelają z Golda. Zapewne o tym wiecie. Jedyne co go wyróżnia, bo jest bardzo podobne do Centuriona siedem jeden, to że ma jednak lepsze prędkości osiąga. To raz, a dwa to, że ma lepsze przeładowanie o dwie sekundy. A to dużo zmienia. Centurion, wydaje mi się, że no, stoi najgorzej z D P M-em. Tego się tutaj nie spodziewałem, że tak szybko mi wyjadą. Udało się przebić i przede wszystkim trafić. Zastanawiam się, czy spota nie dostałem, bo mam tylko załogę na sto procent. Tutaj nie ma perków. Wrzuciłem załogę z F C M a na dyszkę A M X trzydzieści B, także... Dobra, tamten jest ubity. Co wcześniej próbowałem powiedzieć, jak nagrywałem, ale nie udało mi się tego nagrać poprawnie, to że znalazłem nowy program do nagrywania. <clears throat> Jest to wbudowane do, do kart graficznych Nvidia. Tam jest bicie lekkie. I przede wszystkim, co mi się podoba, to jak widzicie, gram na maksymalnych detalach, nie ma żadnych spadków. To jest bardzo duży plus tego. Tylko że problem, że to jest w fazie beta. Jak widzicie, przykład ruskiego serwera, debile, totalny kretynizm i imbecylizm. Tego się oczywiście można spodziewać po ruskach. Dobijemy? Dobra, udało się. Niestety mi silnik skasował. Nie mam zamiaru odpowiadać na jego buractwo. Lepiej zignorować czasami, z tymi kretynami się wymieniać. I rzucać padliną. No, dobra, mam jakieś bicie, ale czy uda się trafić? Ciężki strzał. Także myślał. Przecież on się utopi. To jest kretyn. No właśnie.
Tutaj pocisk mi zbytnio podbiło, także raczej nic więcej w tej bitwie nie pokażę. Już nie zdążę raczej dojechać. No, Sejaczka nawet odpuściła na osiem. Co mi się też podoba, że zmienili yy, ślady po pociskach. Tu jest bodajże szrama po hicie, takie przypalone, a podkalibrówki to są tylko takie duże dziury, jak w tym przypadku. Dobra, no, czyli nic specjalnego oczywiście. Miałem jeszcze mówić, problem jest z tym programem tylko, że jest w fazie beta i nie nagrywa na przykład osobnych ścieżek dźwiękowych. dwa tysiące siedemset mi się wydaje, że całkiem spoko, zwłaszcza że drugie tyle prawie po spocie mamy. A ten wutek? No, dobra, pomińmy to. No i jest problem z dźwiękiem, że na przykład T S A nagrywa. Znalazłem też jakieś poradniki, że to można odseparować za pomocą wideo, virtual audio cable, coś takiego. No ale coś mi nie wyszło. Dobra, tym razem dyszka. Mam nadzieję, że pójdzie troszkę lepiej z tym damage'em. Mapa powiedzmy, że spoko. To raczej innym czołgiem bym się lepiej odnalazł, zwłaszcza że są dwie artylerie, które mnie zone-shotują bez problemu. Program się nazywa to bodajże Shadowplay. Pozwala, praktycznie nie ma spadków przy nagrywaniu. To jest duży plus, największy chyba z tego. Jakość jest bardzo wysoka i też niedużo ważą te pliki. A tak z pozostałych rzeczy, no tylko te ścieżki dźwiękowe, że trzeba się tym bawić. Ale myślę, że to nie jest taka tragedia, zwłaszcza że to jest w fazie beta. Także wiele się jeszcze można spodziewać po tym programie. Tu mam typowy dylemat, bo tym czołgiem nie chcę jechać tam dla jak typowe medy, czy tam T sześćdziesiąt dwa A na B dziewięć, bo ten czołg nie ma kadłuba, co najwyżej na wieży Dinga. Z tego co zauważyłem. Mogę oddać strzał na szybko, ponieważ artę jeszcze ładuję. I to jeszcze z piętnaście sekund minimum. Niestety ding, no ale trzeba się wycofać, bo te dwa T pięćdziesiąt siedem Heavy mi zrobią jesień z dupy średniowiecza. Mam nadzieję, że zdążę.
Dobra, mamy pierwszy strzał. No, nawet to są nasi. Witek, Polska. Niestety będzie ich trzeba troszkę oklepać. Wszyscy na hitach oczywiście. Jak to na typowym serwerze testowym. Spieprzyłem, ale myślałem, że ładuję, czy coś takiego. Byłem w błędzie. Tu będzie przestrzał. Chyba weszło. Wiecie co? Trzeba się wycofać na tą półkę. Bo jak dostanę spota, to nie chcę dostać one shot od F V. No, tak właśnie czwórka dostała. Dobra, trzeba spierdzielać. Strzela hitami, także te pociski lecą wolno. To raczej jego błąd. Skończymy go. Dobra. Widzę, że te pociski szybko latają. To jest duży plus dla takich medów. Można łatwo trafić w kogoś. Niestety ten A M X tutaj podąża w moją stronę. Nie mam wsparcia zbytnio. Nie wiem, czy ta jadzie jest awkiem. No zapewne i tak czy siak przegramy tą bitwę. Nie spodziewałbym się rewelacji po niej. Widzicie, sytuacja jest kiepska. Nawet bym powiedział tragiczna. Trafiłem sobie we włas, bo ta wieża niby coś potrafi dingnąć. No ale wiadomo, nie, z Golda już wchodzi wszystko. Żebyśmy się nie spodziewali rewelacji znowu. Tutaj z przebiciem nie powinno być większych problemów. Tutaj już mój strzał kiepski. Mhm, żeby się nie zesrał. I oczywiście sobie nie odpuści, nie? Będzie celował we mnie cały czas. A, bo ten już nie żyje.
Oh, no oczywiście Rusek trafił. Nie, nie Rusek. No ale z biodra trafił takim działem. To też dużo czasu mnie zostało chyba. Pojedziemy jeszcze jedną bitwę, bo bardzo kiepska, przeciętna bitwa. Team dał dupie też w sumie troszkę, no ale więcej sam tak czy siak bym nie mógł zrobić. Mhm, G G. Popieranie. Takie wyniki to nikt by, nigdy bym nie, da, nie nazwał dobrą grą. A co on zrobił? dwa i pół. Wow. Dobra, no to lecimy jeszcze jedną. Tutaj oczywiście jest lepszy czas skupiania, bo o dwie dziesiąte sekundy szybciej, dwa jeden oraz celność zero trzy, bodajże o trzy dziesiąte lepsza. No i przeładowanie oczywiście, jak to tier wyżej na dziesiątkach zawsze bywa. No, rzuciło. No, od razu lepiej. Lepsza mapa przede wszystkim. Ale dwie arty są. Tak czy siak. Ja sobie pojadę na prawo bardziej pod kapa, tam mogę bardziej posnajpić. Na lewo trzeba się przepychać i mieć pancerz przede wszystkim. Dobre, dobre opuszczenie też się sprzydaje jednak. Dobra, to sobie zajmiemy pozycję na C jeden albo na C jeden albo C trzy. No i oczywiście kolejną zmianą są też emotikony, to się chyba tak nazywa, czyli minki, buźki, jakieś pierdoły. Pogrubiony jest czat, to na pewno widać na pierwszy rzut oka. No i pociski, to chyba już mówiłem, przebicia w sensie. Oczywiście moim zdaniem ten czołg wygląda ślicznie. Tylko ten włas na, na górze jest zbyt duży, mi się wydaje. Czy może adekwatnie do, do rzeczywistości, ale no w grze troszkę wadzi. Zwłaszcza jeśli chcemy grać na wieży. Oczywiście ja lubię tego typu czołgi, że dobry zasięg widzenia, zawsze rzucam optykę, żeby wcześniej widzieć przeciwnika. O to w tym chodzi. Żeby wcześniej ten strzał oddać. Tak mamy zyskać przewagę.
Aj, niestety. Chociaż, wjeżdża. No chodź, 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 chodź. Dobra, pierwszy strzał mamy za free. Co jest fajne właśnie przy tej celności, że ten celownik jest bardzo, praktycznie cały czas zgrany. No, tutaj bardzo kiepskie losowanie. W ogóle nawet nie zwróciłem uwagi, czy dostałem spota. Opuszczanie. Tutaj dwa stopnie by się sprzedało więcej, coś na poziomie Centuriona siedem jeden albo F V. Czasami ich brakuje, ale względnie wystarcza na wszystko. Mm, znów już jest jeden cztery. No to po prostu te bitwy tutaj na tych ruskich serwerach to jest jakaś paranoja. Trzy dziesiątki im stracili. No zresztą oni te, też dwie dziesiątki. Nawet nie wiem, jak można tak zagrać, żeby w pierwszej minuty, minucie zginąć. Znaczy wiem, no da się, no ale to już są szczególne przypadki. Teraz jest tak, mógłbym jakoś bić tutaj tych na kapie. Sęk w tym, że w tyle jest F V, który nie wiem gdzie pojechał. I albo stoi tam dalej. No i właśnie stoi. Niestety go nie mam jak wyciągnąć. Chociaż może teraz jest troszkę lepsze bicie. Nie, schował się. Gnojec. Ale będzie bicie. Jak ja to mogłem sp-, spudłować? Myślałem, że to pewniak będzie strzał. Wutek, Ding musiał zejść na górną płytę. Inaczej nie ma bata. No oczywiście na goldzie. No przecież tak się testuje czołgi. W realu też będziemy strzelać na goldzie. Nie wiem, jakie ten czołg ma opuszczanie, ten F V. Dlatego troszkę tak uważam. Ale już go nie ma. Teraz trzeba się zająć tym wutekiem, który jest oczywiście dużym zagrożeniem. Ale myślę, że na hajkach tutaj go ładnie sklepiemy, zwłaszcza że widać mu wieżę. Jeszcze zdążymy oddać strzał. Za pięćset. Praktycznie wyniszczony tym strzałem. Moduły mu pewnie za, zapewne popadały. <clears throat> Trzeba na, jak najszybciej wydoić go. Dobra, na I S A siódmego warto załadować golda. Muszę się pospieszyć, bo ten W T będzie przeładowywał. Jak widzicie, złapał za zero, w jarzmo. I tutaj mowa o W T ku.
Szybciej, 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 szybciej. Aaaa. No niestety tutaj błąd z mojej strony. Mogło być troszkę to lepiej rozegrane, no ale nie sądziłem, że tak wyjedziesz szybko. Źle sobie oszacowałem. No ale w każdym bądź razie to by było chyba na tyle. Troszkę lepiej zagrałem, znaczy jeśli chodzi o damage. Bitwa nic specjalnego, tak mi się wydaje. Także do zobaczenia, mam nadzieję, że wam się spodobało. Trzymajcie się i do zobaczenia.